Czy można zapanować nad ludzką pamięcią, by rozbudzać wiarę, miłość, czy nawet ekstremizm w, e, na własne życzenie? Impneurium, Sygnały z kosmosu Andrzeja Miszczaka od wydawnictwa dziewięć to zbiór pięciu opowiadań, które łączy motyw manipulacji umysłem. Choć każde z nich przedstawia inną historię, razem tworzą niepokojącą wizję przyszłości Europy zmagającej się z kryzysem terrorystycznym i chaosem politycznym. Autor stawia pytania o granice etyki, sens religii oraz o to, czy rzeczywiście da się dowolnie przeprogramować nasze przekonania i uczucia. W pierwszym opowiadaniu wchodzimy w świat, gdzie religijne uniesienia można wywołać za pomocą specjalnego obrazu. Niezależnie od kulturowych czy narodowych korzeni, każdy, kto nań patrzy, odczuwa silne zbliżenie do Boga. Lecz tylko na chwilę. Po zniknięciu obrazu duchowa euforia gaśnie, co prowokuje do refleksji nad kruchością wiary oraz nad tym, jak łatwo sterować masami, zwłaszcza w środowiskach emigracyjnych. Druga historia e, przybiera bardziej ekstremalny ton. Islam zostaje przedstawiony jako kosmiczny patogen, który infekuje mózg i prowadzi do szerzenia radykalizmu. Tutaj do akcji wkraczają tajne służby Izraela uwikłane w misję powstrzymania rozprzestrzeniania się wirusa. To niewątpliwie najbardziej kontrowersyjny punkt książki, odbijający echem obawy dotyczące migracji i zamachów terrorystycznych w Europie. Klimat trzeciego opowiadania jest bardziej nostalgiczny. Jesienna aura sprzyja rozważaniom nad miłością. Czy można ją usunąć z pamięci lub, co gorsza, przenieść na kogoś innego? Autor sugestywnie pokazuje, że granica między troską o czyjeś dobro a wymuszeniem uczuć jest bardzo cienka. Czwarte, um, czwarta odsłona opowieści to prawdziwa mieszanka science fiction i wojennej traumy. Odnajdujemy nazistowski statek kosmiczny i pierwszego kosmonautę, który mógł być żydowskim Niemcem. W tym wątku Miszczak zgłębia pamięć jako pole bitwy dla zemsty, żalu oraz rozważań o zbrodniach drugiej wojny światowej. Fascynuje tu technologiczna technologia pozwalająca nawet z martwego mózgu wydobyć całe wszechświaty wspomnień. A piąte opowiadanie spina wszystko klamrą, łącząc pytania o prawdę do nowych początków, o prawo do nowych początków, o odpowiedzialność za błędy przodków i o to, czy kontynent jest gotowy na kolejne wstrząsy. W postaci doktora Reutera, neurochirurga dręczonego żałobą, Miszczak zostawia traumę jednostki z szerokim kontekstem społeczno-politycznych napięć, potęgując wrażenie, że stawką jest nie tylko jedno życie, ale przyszłość całej Europy. Impneurium, Sygnały z kosmosu to jednocześnie satyra na unijną biurokrację i odważna wariacja na temat kryzysu migracyjnego. Widać tu prawicowe, momentami mam wrażenie, że wręcz altprawicowe spojrzenie na bezradność europejskich instytucji. Autor nie oszczędza także polskiego przywiązania do religii, rozczłonkowując je i badając, czy naprawdę wiara jest w nas głęboko zakorzeniona, czy raczej łatwo ją wzniecić i ugasić.
Jeśli szukacie science fiction, które miesza realizm politycznych potyczek z kosmicznymi ekspa- eskapadami i pytaniem o granice umysłu, ten zbiór może Was zaintrygować. Będzie też wymagał mocnych nerwów i otwartości na kontrowersje, ale właśnie w tym tkwi jego siła. Miszczak bierze na wartość wiarę, pamięć i miłość, by postawić czytelnika przed lustrem, w którym odbija się, odbijają się nasze lęki i dylematy.